Każdego roku obchodzimy dzień jedenastego listopada, Święto Niepodległości. Tego dnia wspominamy tych, którym zawdzięczamy odzyskaną wolność. Piłsudskiego, Witosa, Daszyńskiego, Dmowskiego, Korfantego czy Paderewskiego. Tak zwani ojcowie niepodległości zakończyli wieloletnią walkę o niepodległość Polski. A czy zastanawialiście się, kto ją zaczął? By odpowiedzieć sobie na to pytanie, musimy się cofnąć prawie o dwieście trzydzieści lat. Józefowi Wybickiemu przyszło żyć w trudnych czasach, a z ludzkim charakterem tak już jest, że trudności albo go łamią, albo hartują. Autor hymnu należał do tej drugiej grupy. Im więcej przeszkód los stawiał na jego drodze, tym żarliwiej dążył do celu, a całe życie podporządkował jednej zasadzie, aby z korzyścią dla ojczyzny. Rzeczpospolita pod koniec osiemnastego wieku była państwem wielkim, ale słabym. Reformy spotykały się z oporem wewnętrznym, jak i reakcjami sąsiadów. Ostatnią próbą walki o niepodległość była insurekcja kościuszkowska. Insurekcja to inaczej powstanie. Po jej upadku na Wybickiego spadły represje. Prusacy skonfiskowali mu majątek oraz zaocznie skazali go na karę śmierci. Musiał emigrować, ale się nie poddał. Rozpoczął kolejną walkę o wolną i niepodległą Rzeczpospolitą. Udało mu się dokonać niemożliwego. Przekonał Francuzów do stworzenia polskiego wojska u ich boku. Na czele Legionów Polskich we Włoszech stanął przyjaciel Józefa, generał Jan Henryk Dąbrowski. Jednak euforia minęła, gdy polskie postulaty nie zostały uwzględnione w toku rozmów pokojowych pomiędzy Francją a Austrią. Nadzieja na wolność pomału gasła. Wybicki nie mógł się pogodzić z wysłaniem legionów na Santo Domingo. Polacy walczyli tam z powstańcami, którzy tak jak oni chcieli jednego – wolności. Po dwunastu latach udaje się zrealizować marzenie o niepodległości przynajmniej części polskich ziem. Powstanie Księstwa Warszawskiego było dla Wybickiego kolejnym ważnym momentem w życiu. Tym razem przydały się jego talenty organizacyjne. Poświęcił się bez reszty, tworząc administrację nowego państwa. Gdy Napoleon rozpoczął wojnę z Rosją, pojawiła się szansa na wolność dla całej Rzeczpospolitej. Niestety wojna została przegrana, a księstwo i nadzieje z nim związane pogrzebane. Powołane do życia Królestwo Polskie, zwane Kongresówką, stało się częścią Imperium Rosyjskiego. Car Aleksander Pierwszy początkowo sprawiał dobre wrażenie. Wybicki, jak wielu innych, zaufał nowemu władcy. Przyjął stanowisko prezesa Sądu Najwyższego. Jednak szybko okazało się, że obietnice cara nie mają pokrycia. O wolności można było tylko pomarzyć. Rozczarowany Wybicki wycofał się z życia publicznego, a następnie w marcu tysiąc osiemset dwudziestego drugiego roku zmarł.
Zapoczątkowane przez Wybickiego idee przyświecały kolejnym pokoleniom walczącym o niepodległość. Marzenie spełniło się. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Polska znowu była wolna.